Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w kolejnym dniu 111-dniowego wyzwania podnoszenia wibracji według książki Kyle'a Graya. Na wstępie chciałam powitać wszystkich członków, nowych członków naszej społeczności. Bardzo się cieszę, że dołączacie. Dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za lajki, dziękuję za to, że dzielicie się wibracją, dziękuję za pytania i dziękuję za to, że dzielicie się swoimi wątpliwościami. Za <laughs> każdego dnia, zanim zacznę nagrywać, to odpowiadam na Wasze komentarze, więc na pewno odpowiedź ode mnie dostaniecie. Powiem Wam szczerze, że moje serducho rośnie i coraz bardziej się utwierdzam w przekonaniu, że to wyzwanie ma sens, że może służyć wielu z Was, tak jak służy mnie i bardzo się z tego cieszę. Jeżeli dołączyliście na tym etapie, to zachęcam Was do tego, żeby wrócić do początku, ponieważ na tym polega proces, tak, że zaczynamy od samego dołu, od czakry podstawy i ważne jest, żeby zacząć od początku, bo to Wam da największą korzyść. Po prostu przerobicie wszystko od podstawy, tak? Przez pierwsze 10 dni pracowaliśmy nad naszym uziemieniem, nad połączeniem z Matką Ziemią, nad poczuciem bezpieczeństwa. Przypominam tutaj, że w razie gdyby się coś pojawiło, bądź zauważycie jakieś niedoładowanie czakry bądź związane z nią dolegliwości, to wystarczy albo sposób jest bardzo prosty, albo skorzystać z łona natury i wyjść na spacer, posiedzieć trochę wśród drzew, przytulić się do drzewa, czy jak będzie cieplej, po prostu zdjąć buty, skarpety i pochodzić po ziemi. Bądź posłuchać sobie częstotliwości czakry, które są w playliście, która o takiej właśnie nazwie. Teraz zaczynamy kolejne 10 lekcji z czakrą sakralną, czakrą krzyżową. W tym miejscu przyłączamy się do prądu energii płynącej w tym świecie. Łączymy się z żywiołem wody i tworzymy przestrzeń wewnątrz siebie, aby uszanować święte aspekty swojej natury. I te kolejne 10 lekcji pokażę Wam, jak zanurzyć się we własne emocje i kreatywność. I poświęcimy też trochę czasu na docenienie swoich organów płciowych. Powiem Wam szczerze, że te 10 lekcji jest ciekawe, czasami jest zabawne, czasami dla niektórych osób może być trochę wstydliwe.
Ale pamiętajcie, że pracujecie z tym sami dla siebie i że robicie to dla siebie przede wszystkim, że robicie to dla siebie. Ta praca z tą czakrą jest związana głównie <laughs> z przyjemnością, z zabawą i z kreatywnością, więc będzie kreatywnie. No i to jest łączenie się z przepływem, tak? Żywiołem tej czakry jest woda, czyli z świata materii, w którym pracowaliśmy przy czakrze podstawy, przechodzimy do świata emocjonalnego. Tematem dzisiejszej lekcji jest podaruj miłość swoim świętym zmysłom. Święta czakra, bo tak jest też nazywana, to uświęcone miejsce związane z naszymi organami płciowymi. I z tego właśnie względu reprezentuje naszą zdolność kreacji, czyli tworzenia. Bo nasze organy płciowe tworzą życie. I dzięki niej powstaje życie. A co jeszcze możemy stworzyć? Możemy stworzyć różne ciekawe projekty, możemy mieć swoje pomysły, możemy tworzyć muzykę, możemy tworzyć sztukę, możemy tworzyć cuda kulinarne, czy jeśli chodzi o krawiectwo, haftowanie, szydełkowanie, czy nawet mechanika, to też jest umiejętność tworzenia, inżynieria, wszystko co powstaje, nagle gdzieś się żaróweczka zaświeci, to jest właśnie moc tworzenia. I tu Wam przeczytam fragment, ze względu na to, że uważam, że Kyle to świetnie opisuje. Ja oczywiście się odniosę do tego, co będę czytać. I powiem Wam, jak ja to rozumiem, jak ja to odczuwam, jak ja to interpretuję. Aby wznieść swoje wibracje, w dzisiejszej lekcji zostaniesz poproszony, poproszona o spojrzenie na swoje organy rozrodcze. Tak, na Twoje genitalia, z czułością. Z tą częścią ciała związany jest cały ogrom wstydu. To musi się zmienić. Gdzieś w trakcie naszej wędrówki zatraciliśmy związek z naszymi genitaliami. Teraz czas odszukać go na nowo. Te niesamowite organy rodzą życie na ziemi oraz pozwalają nam kochać się z naszym życiowym partnerem. Są święte, przepełnione boskością i reprezentują miejsce kreacji. I w ten sposób, kochani, To jest... Ja tu się z Kylem zgodzę, że tworzy się z tego sferę wstydu. To nawet teraz w debacie publicznej, politycznej każdy aspekt seksualności wiąże się ze wstydem, że powinniśmy się wstydzić tego swojej orientacji seksualnej, czy nawet swojej płci czasami, tak? Musimy o to walczyć, szczególnie my kobiety. I uważam, że nie powinno tak być, żebyśmy się musieli wstydzić tego, jacy się urodziliśmy, prawda? To jest część nas, integralna część nas, dzięki której jesteśmy na tym świecie, tak? Więc dlaczego my się tego wstydzimy? To jest część nas, dzięki której w fizyczny sposób możemy okazać komuś swoją miłość. Więc dlaczego się tego wstydzić? Dla niektórych może to być kontrowersyjny temat, ale ja uważam, że powinno być to coś całkiem normalnego, że powinniśmy móc normalnie o tym rozmawiać. Czytam Wam to, bo uważam, że Kyle świetnie to przekazuje, nawet w taki lekko żartobliwy sposób. I ja uważam, że właśnie w ten sposób powinniśmy do tego podchodzić, a jednocześnie doceniać nasze organy, które, mówię, są integralną częścią nas. Dzisiaj prześlij miłość z samego środka serca ku swoim genitaliom. Podziękuj im w ciszy za ich boską rolę w Twoim życiu. Kiedy uznasz te święte miejsce kreacji za piękne, nawiążesz wyjątkową więź ze swoją wewnętrzną kreatywnością. Ta część Twojego ciała będzie również manifestować całe piękno obecne w Twoim życiu. I tu właśnie o to chodzi. Jeżeli my wiążemy tą część nas, która odpowiada za naszą moc twórczą, za naszą kreatywność w każdym aspekcie naszego życia, ze wstydem na poziomie energii, no to jak my mamy być kreatywni? Jak my mamy realizować nasze pomysły? Dlatego nam się potem właśnie w głowie załącza to, że po co to będziesz robić? To nie ma sensu. Odpuść sobie. To nam mówi nasze ego. Kwestia jest tego, żeby pozwolić sobie docenić siebie w pełni, bo to jest część nas, więc nie możemy jej ignorować i odkładać na bok, to jest wstydliwe, ja tego nie ruszam, nie tykam, to nie należy do mnie, bo to jest część nas.
I kiedy akceptujemy tą część nas, integralną część nas, to ja Wam już mówiłam, akceptacja jest kluczem do miłości, tak jak radość, tak jak wdzięczność. Akceptacja jest również kluczem do naszego szczęścia, do kreacji, do tego, żebyśmy mogli być twórczy. A kiedy jesteśmy twórczy, to możemy zmieniać swoje życie. Bo kiedy pojawia się nam pomysł na życie w naszej głowie, tak jak byliśmy dziećmi, zobaczcie, jak my byliśmy dziećmi, mieliśmy mnóstwo planów, chcieliśmy być tym, tamtym. Ja na przykład bardzo chciałam się realizować muzycznie bądź plastycznie. No i co słyszałam? Z tego nie ma pieniędzy, po co to będziesz robić? To nie jest sposób na życie. Skończ szkołę handlową, to jest przyszłość. No i co? Skończyłam szkołę handlową w roczniku, w którym liceum handlowe, potem zostałam przymuszona do studiów na Akademii Ekonomicznej, których zresztą nie skończyłam, bo mi było z tym po prostu nie po drodze. Mnie to nie interesowało. I kiedy podążamy za swoimi marzeniami i pasjami, to nasze życie staje się pełniejsze, stajemy się szczęśliwsi. Wiecie, ja się z Wami dzisiaj takim czymś podzielę. Ja miałam dzisiaj okropny dzień w pracy. Psychicznie wykończona wróciłam. Mam taką jedną osobę bardzo trudną w pracy i ona odpowiada za moje szkolenie. No i powiem Wam szczerze, że dzisiaj wróciłam naprawdę, naprawdę zmęczona, zmęczona psychicznie. A to wyzwanie i to, że nagrywam dla Was i to właśnie, że nowe osoby przybywają i Wasze komentarze, to mi sprawia taką radość, daje mi taką satysfakcję. Rozwój osobisty jest moją pasją, więc ja teraz odpoczywam, naprawdę. I to widać chyba po mnie, bo się uśmiecham przez cały czas. Dlatego ja się cały czas szczerzę, <laughs> jak tutaj dla Was nagrywam, bo to mi daje ogromną frajdę. To jest moja pasja, to pomimo to, że zabiera mi to trochę czasu i kiedy teraz bym mogła sobie leżeć przed telewizorkiem, sobie coś oglądać, tak? To jestem tu z Wami i nagrywam dla Was. Za chwilę będę obrabiać te filmy, za chwileczkę będę opisy wstawiać. Ale to jest dla mnie ogromna, ogromna przyjemność i frajda. I ja przy tym odpoczywam. I powiem Wam szczerze, że cieszę się, że zaczęłam robić to wyzwanie z głębi serducha, bo teraz naprawdę doceniam ten kanał. I to mi teraz jeszcze bardziej daje jeszcze większą frajdę. Sam fakt, że się przełamałam, to też było dzięki pracy właśnie z tym wyzwaniem, bo przeszłam w końcu do działania. I Dlatego cieszę się, że jesteście, cieszę się, że bierzecie w tym udział i mam nadzieję, że wasze przekonania, czy schematy, czy programy z dzieciństwa mówiące o tym, że coś jest wstydliwe, zostaną podczas tego wyzwania wyczyszczone i stworzycie swoje własne, nie narzucone przekonania, tylko swoje własne przekonania i programy. Będziecie żyć w swojej prawdzie. Nie tego, co was nauczono w domu, nie tego, co nauczono was w szkole, czy społecznie, kulturowo, tylko zaczniecie żyć w tym, co jest wasze. Bo oczywiście coś może na ten moment wydawać wam się dziwne i tak dalej, ale pobądźcie z tym przez chwilę, zastanówcie się, a co jeśli? Tak jak mówiłam, nasze organy płciowe są częścią integralną nas, więc nie ma się czego wstydzić. Pod filmem wstawiam Wam zadanie na dzisiaj, tak jak zresztą pod każdym filmem jest albo intencja, albo zadanie. Dzisiaj jest zadanie właśnie z wizualizacją sobie strumienia światła, które płynie wprost z Waszego serca do organów płciowych. Chodzi o to, żeby wyobrazić sobie, jak złote światło bezwarunkowej miłości je obmywa i wypowiedzenie intencji. Oczywiście zachęcam do podzielenia się wibracją i jeżeli macie jakieś wątpliwości, pytania, śmiało piszcie, bardzo chętnie odpowiem. Życzę Wam cudownego dnia i zachęcam do zapoznania się z filmikiem o czakrze, bo tam mówię, na które organy wpływa, jakie choroby wywołuje, jakie psychologiczne funkcje pełni, jakie zaburzenia może wywoływać, przeładowanie lub niedoładowanie tej czakry, także warto się zapoznać. Ściskam Was mocno i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam, Magda.